Kochani, witam Was bardzo serdecznie w Bajkoterapii. Dzisiaj bajka o brzydkim kaczątku. Temat dzisiejszego spotkania to brak akceptacji dla inności. Brzydkie kaczątko. Pewnego letniego poranka, niedaleko łąki, pod lasem, mama kaczka wysiadywała jajka, czekając cierpliwie, aż wyklują się jej dzieci. Niebawem 6 skorupek pękło, a z każdej z nich wyszła mała kaczuszka, popiskując wesoło pi, pi. Były to bardzo urocze istotki. Mama kaczka, usłyszawszy piski małych kaczuszek, osłoniła je troskliwie swoimi skrzydłami i odpowiedziała: kwa, kwa, moje kochane maluchy. Gdy pękło siódme i największe jajo, stała się rzecz dziwna. Ze skorupki wyszła postać, która również wołała pi, pi, ale w niczym nie przypominała małych, ślicznych kaczątek. Była o wiele większa i brzydsza od pozostałych. Mama kaczka spojrzała w kierunku kaczątka i pomyślała: ta kaczka wygląda inaczej. Jej piórka są takie szorstkie, a stopy o wiele za duże. Kwa, westchnęła, to nic. Najważniejsze, żeby miało dobre serduszko. Pewnego dnia kaczka wraz z dziećmi wybrała się na spacer do gospodarza. 6 żółtych kaczuszek od razu zyskało sympatię zwierząt. Tylko szarą uznano za brzydactwo. Była dziobana i wyśmiewana przez wszystkich. Nazwano ją brzydkim kaczątkiem. Nawet rodzeństwo kaczątka często powtarzało: brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, ale ty jesteś brzydki. Ciekawe, kto będzie chciał się z tobą bawić. Biedne kaczątko nie miało nawet gdzie się ukryć. Wyśmiewane przez wszystkich, postanowiło uciec i w dalekim świecie poszukać prawdziwych przyjaciół. Nikt mnie nie lubi, jestem takie brzydkie, rozpaczało kaczątko. Wędrując samotnie, wkrótce dotarło do wrzosowiska opanowanego przez dzikie kaczki. Właśnie tu, zmęczone i obolałe, postanowiło spędzić swoją pierwszą noc poza domem. Rankiem obudziły go złośliwe komentarze dzikich kaczek. Jaka z ciebie brzydka kaczka, ale nieważne. Jeśli chcesz, to możesz do nas się dołączyć. Jednak na drugi dzień przybyli myśliwi i gdy tylko zaczęli strzelać do kaczek, całe stado poderwało się i odleciało, zostawiając brzydkie kaczątko same na wrzosowisku. Smutne i wystraszone postanowiło wyruszyć w dalszą drogę. Wędrowało długo, lecz nie znalazło nikogo, kto nie nazwałby je brzydkim kaczątkiem lub nie przepędzał z powodu brzydoty. Samotna wędrówka kaczątka trwała aż do zimy. Liście zaczęły opadać z drzew, a ziemia stawała się coraz twardsza. Biedne kaczątko nie miało gdzie się podziać. Pewnego wieczora duże stado pięknych ptaków przeleciało nad głową kaczątka. Były to łabędzie. Ach, jak bardzo chciałbym być taki jak one, pomyślało brzydkie kaczątko i pobiegło przed siebie przez łąki i pola, daleko, daleko, docierając wreszcie do małego domku, w którym mieszkała starsza kobieta. Staruszka nie miała dobrego wzroku. Gdy tylko zobaczyła brzydkie kaczątko, pomyślała, że to dzika gęś. Och, co za miła niespodzianka! Mam nadzieję, że to samica zniesie mi wiele, wiele jaj, powiedziała do siebie i włożyła brzydkie kaczątko do klatki. Każdego ranka starsza kobieta zaglądała do klatki, aby zobaczyć, czy gęś złożyła już jajka. Ale zawsze odchodziła niezadowolona. Gniazdo było puste. Po kilku dniach staruszka straciła cierpliwość i wyrzuciła brzydkie kaczątko z domu. Uciekaj stąd! Jesteś bezużyteczna dla mnie! Powiedziała ze złością. Kaczątko posłusznie pomaszerowało przed siebie i znalazło sobie schronienie nad brzegiem stawu. Tymczasem sroga zima zawieszała na niebie coraz cięższe, pełne śniegu chmury.
Z czasem ziemia i wszystkie rośliny pogrążyły się w zimowym śnie. Biedne kaczątko nie mogło znaleźć nic do jedzenia. Bywały chwile, w których myślało, że przyjdzie mu umrzeć z głodu. Pewnej nocy kaczątko poczuło wielkie pragnienie. Wyruszyło więc w poszukiwaniu wody. Wkrótce było już tak zmęczone, że położyło się na twardym lodzie i zasnęło. Nazajutrz przechodził tamtędy pewien gospodarz. Na szczęście zauważył on leżące na lodzie kaczątko. Biedaku, ale ty jesteś zmarznięty, powiedział z troską. Zabiorę cię ze sobą, a moja żona się tobą zaopiekuje. Dzięki troskliwej opiece kaczątko powoli odzyskiwało siły, stając się z każdym dniem coraz większe i silniejsze. Dzieci gospodarza uwielbiały zabawy z kaczątkiem. Niestety nie były przy tym delikatne, więc kaczątko zamiast wspólnej zabawy wolało uciekać przed dziećmi jak najdalej. Przy pierwszej nadarzającej się okazji opuściło dom gospodarza. Na szczęście kaczątko znalazło kryjówkę w zaroślach, na bagnach i tam pozostało do końca zimy. Wraz z nadejściem wiosny zrobiło się ciepło i przyjemnie. Okoliczne zarośla obudziły się z zimowego snu, a wraz z nimi nasze kaczątko. Wyprostowało swoje silne skrzydła, pomachało nimi wielokrotnie i nagle uniosło się wysoko, wysoko nad ziemią. W pewnej chwili zauważyło trzy piękne łabędzie pływające po jeziorze. Polecę tam do tych królewskich ptaków, pomyślało kaczątko. Ale co to będzie, jeśli i one będą wyśmiewać się z mojej brzydoty? Pomimo wszelkich obaw poleciało obejrzeć piękne łabędzie z bliska. Usiadło dostojnie na tafli jeziora, nieśmiało zwiesiło głowę i wówczas ujrzało swoje oblicze. W wodzie odbijał się obraz pięknego łabędzia, a nie brzydkiego kaczątka. Och, a kto to? To ja? To naprawdę ja? Wykrzyknęło kaczątko. To znaczy, że nie jestem kaczką! Tymczasem stado łabędzi przypłynęło, aby powitać nowego towarzysza.
Najstarszy łabędź spojrzał na młodego przybysza i rzekł: Pamiętam cię! Byłeś jeszcze taki malutki, gdy lecieliśmy całym stadem nad wrzosowiskiem. Wysłaliśmy wtedy po ciebie dwóch naszych towarzyszy, ale niestety nie mogli cię odnaleźć. Cieszę się, że udało ci się przetrwać tę mroźną zimę. A teraz popłyń z nami, a zobaczysz wreszcie swój prawdziwy dom i poznasz swoją rodzinę, która tak długo cię szukała. Piękny łabędź przyłączył się do stada, w którym zyskał oddanych przyjaciół i dzięki któremu odnalazł swój prawdziwy dom. Był najpiękniejszym i najszczęśliwszym łabędziem na świecie. Kochani rodzice, <clears throat> teraz pytania dla waszych dzieci. Jakie uczucia przeżywało kaczątko? Możecie zapytać swoje dziecko, czy kiedykolwiek czułeś się podobnie do kaczątka. Co bohater zrobił, by poradzić sobie z odrzuceniem? Dlaczego bohater postąpił w taki sposób? Możecie też zadać pytanie dla swojego dziecka, co ty byś zrobił na jego miejscu? Kolejne pytanie, czy masz wśród swoich kolegów kogoś, kto został podobnie potraktowany do kaczątka, czyli odrzucony przez pozostałych kolegów? Jak może czuć się twój kolega? Czy możesz mu w jakikolwiek sposób pomóc? Co było dla ciebie najciekawsze, tudzież najważniejsze w tej baśni? Co było dla ciebie najsmutniejsze? Kim okazało się być brzydkie kaczątko? Dlaczego nasz bohater został odrzucony? Czy być innym znaczy być kimś gorszym? Czy powinniśmy oceniać odmienny wygląd? Albo oceniać innych za to, że są inni, że wyglądają inaczej niż my?
Po pytaniach możecie zorganizować wspólną zabawę w rysowanie. Osoba rysuje swój własny, wymyślony, wykreowany przez siebie rysunek. Potem pokazuje pozostałym uczestnikom zabawy i informuje, dlaczego narysowało akurat taki rysunek. Niech powie o emocjach bohaterów, których przedstawiło na danym rysunku. Jakich doświadczają uczuć. Potem porozmawiajcie o waszej inności. I wy, drodzy rodzice, w tym momencie możecie powiedzieć, że inny nie oznacza gorszy, tylko po prostu jest inny. Ma inny sposób myślenia, inną wyobraźnię, inny wygląd, inny temperament, osobowość, inną urodę. Ale jest sobą. Jest i może być dla siebie najszczęśliwszą osobą i najpiękniejszą, bo jest sobą, jest inny niż pozostali. Możecie też pokazać nawzajem swoje rysunki, że macie zupełnie inną wyobraźnię i każdy namalował coś innego. W ten sposób możecie wprowadzić swoje dzieci w świat inności i od małego kształtować ich postawę w kierunku, że inny nie oznacza gorszy. Po prostu jest inny niż my. Nawet pokazać wśród rodzeństwa, że są inni, ale inni nie oznacza, że jestem gorszy od mojego brata czy siostry. Wyróżniam się innością, wyróżniam się zupełnie innym charakterem, innym wyglądem, ale to jest mój atut. Pokazujcie, że inność jest atutem. I pytania teraz do dorosłych. Co o sobie myślisz, patrząc na swoje życie, czy też patrząc na swoje ciało? Z kim się porównujesz? Jak traktujesz pozostałych członków rodziny?
Czy zdarza ci się zaczepić kogoś tylko dlatego, że nie podoba ci się jego ubiór, czy wymowa, czy też figura? Czy zdarza ci się taką osobę osądzić, potępić, ocenić za jej inność, za to, że w tej inności tobie się coś nie podoba? Jak często zdarza ci się osądzać innych? Za co ich osądzasz? Co widzisz, patrząc na koleżankę, kolegę, partnera swojego? I na końcu, nieważne, że urodziłeś się na kaczym podwórku. Ważne, że urodziłeś się z łabędziego jaja. Nieważne, z jakiego domu pochodzisz. Oceniaj to, co masz i kim jesteś. Oceniaj siebie przez pryzmat tego, co już za tobą, jak wiele osiągnąłeś, ale oceniaj siebie, nie innych ludzi. Oceniaj siebie za swoje doświadczenia i za to, jak daleko dzięki tym doświadczeniom doszedłeś. Pamiętaj i zawsze miej to w swoim sercu, że inność nie oznacza bycie gorszym, ale inność oznacza, że wyróżniam się tym, co jest we mnie, kim jestem. I nigdy, przenigdy nie porównuj się do nikogo. I nie oceniaj ludzi przez okładkę, bo możesz widzieć brzydkie kaczątko, ale z łabędziego jaja. I pamiętaj o tym, że inny nie znaczy gorszy. Po prostu jest inny. I tak samo jest z tobą. To, że jesteś inny, nie znaczy, że jesteś gorszy. Po prostu wyróżniasz się swoją innością. I każdy zasługuje na szacunek, bo wyróżnia się swoją innością. Dziękuję Wam za dzisiaj. Miejcie dobry czas, fajną zabawę ze swoimi dziećmi i do zobaczenia następnym razem.